Panie i panowie, przed nami zawodowy pojedynek w formule M M A zakontraktowany na trzy rundy po pięć minut w limicie kategorii lekkiej. W tej walce rękawice skrzyżują. W narożniku niebieskim osiemnastolatek mierzący sto siedemdziesiąt osiem centymetrów i ważący siedemdziesiąt i dwie dziesiąte kilograma. Zawodnik klubu Dane Raufa z zawodowym rekordem trzech zwycięstw i trzech porażek. Samuelis Sorochovas! Oraz jego przeciwnik w narożniku czerwonym. To dwudziestotrzylatek mierzący sto osiemdziesiąt dwa centymetry i ważący siedemdziesiąt i dwie dziesiąte kilograma. Zawodnik Berserkers Team Stargard z zawodowym rekordem dwóch zwycięstw i jednej porażki na koncie. Ahmed Bors Kataev! Walkę poprowadzi sędzia Łukasz Bosacki.
W narożniku niebieskim Samuelis Sorochovas, osiemnastolatek, który już jak na swój wiek już jest bardzo doświadczonym zawodnikiem ze względu na to, że aż sześć pojedynków zawodowych na jego koncie.
Runda pierwsza.
No a naprzeciwko niego w narożniku czerwonym i kolejny berserker dzisiejszego wieczora Ahmed Kataev.
O połowę mniej doświadczony, bo trzy pojedynki na jego koncie, dwa zwycięstwa i jedna porażka, ale czekamy, co tu się wydarzy, bo, bo wiemy, że Kataev ma naprawdę spory arsenał umiejętności, o którym słyszeliśmy już od niejednej osoby, która miała okazję z nim trenować. Zobaczymy, czy dzisiaj nam go zaprezentuje. Świetne niskie kopnięcie rozpoczynające ten pojedynek. O, ależ teraz obrotówką kopnął Kataev. Przyjęte jednak przez rękę przez Samuelisa Sochorovasa.
Bardzo spokojny początek, badanie z jednej i z drugiej strony. Jeden i drugi trzyma środek oktagonu, nie wywiera specjalnej presji na swoim przeciwniku. No i Kataev zazwyczaj atakuje teraz kopnięciami, czy to właśnie obrotowym wysokim, czy właśnie low kickiem.
No, nikt nie chce przekalkulować tego pojedynku, bo widać, że tutaj naprawdę są ogromne umiejętności stójkowe u Katajewa, której na pewno troszkę obawia się Sorochovas. No zobaczymy, czy ta walka dość szybko nam się rozkręci.
Kolejne kopnięcie.
Ale dobrze sklejony ten low kick na piszczel, także teraz middle kick, który gdzieś tam pod ręką, miałem wrażenie, doszedł korpusu Litwina.
Ale Litwin na tą chwilę na spokojnie nie zamierza nawet oddawać tych ciosów.
O, kolejne wysokie kopnięcie, sklinczowanie, dopchanie do siatki i
Wyniesienie i obalenie, ale jak na osiemnaście lat naprawdę spokojnie reaguje na wszystkie te próby ciosów ze strony Katajewa Sorochovas. Teraz w półgardzie reprezentant Berserkerów.
widzimy, że osiemnastolatek skupił się na wykluczeniu rąk swojego przeciwnika. Chce wymusić pasywność, aby sędzia podniósł tą walkę z powrotem do stójki. No ale widzimy, Katajew stara się już przechodzić, pracuje. No teraz akurat kamera tego nie pokazuje, ale pracuje drugą nogą na uwolnieniu, na uwolnienie swojej nogi zamkniętej. Już przechodzi do bocznej właśnie dzięki temu.
I to nie jest dobra informacja dla Litwina, bo z tej bocznej naprawdę ma umiejętności Katajew, żeby coś nam ciekawego tutaj wyczarować.
Już widzieliśmy, że to kolano się podnosi, wędruje właśnie na brzuch osiemnastolatka, przejście do dosiadu.
No i mamy dosiad, czyli klasyka gatunku w tym momencie, chciałoby się powiedzieć. Zapięte nogi dość wysoko i jest ta kontrola tego dosiadu przez zawodnika Berserkers Team Stargard Szczeciński.
Bardzo, bardzo ładnie rozciągnięte to nogi. Proszę zwrócić, teraz osiemnastolatek z Litwy nie ma jak mostkować, nie ma jak zrzucić z siebie Katajewa. A Katajew spokojnie, konsekwentnie wie, że jeszcze ma ponad minutę, minutę czterdzieści na zakończenie tego pojedynku w pierwszej rundzie. Rozpuszcza ręce.
Oddaje plecy teraz Litwin. No nie wiem, czy jest to dobry pomysł. Na pewno przez chwilę był to, ale zapięte teraz już duszenie zza pleców. I koniec! Odklepuje ten pojedynek
Ko-
Samuelis Sorochovas, a Ahmed Katajew dopisuje trzecie zwycięstwo w zawodowej karierze. Tym razem duszenie zza pleców.
A my możemy obserwować kolejne zwycięstwo przed czasem, jak wszystkie walki dzisiejszego wieczora, no i kolejne w pierwszej rundzie.
To tylko świadczy o tym, że faktycznie ta gala e, przysparza sporu wielu emocji, bo trzeba przyznać, że te pojedynki nie są kończone w sposób przypadkowy, tylko tutaj wychodzą umiejętności fighterów i naprawdę bardzo dobrze się to ogląda. Naprawdę świetny występ Ahmeda Katajewa. trzy jeden rekord. Wygrana przed czasem, może być bardzo, bardzo zadowolony ze swojego występu. I chyba jest Ahmed Katajew, jak widzimy.
No jak widzimy, narożnik również zadowolony.
I potwierdzają się te wszystkie głosy o tym, że Katajew ma naprawdę spore umiejętności do tego, żeby zwojować wiele w polskim M M A.
Panie i panowie, sędzia Łukasz Bosacki przerwał to starcie po trzech minutach i trzydziestu dziewięciu sekundach już pierwszej rundy. Starcie, które przez duszenie zza pleców zwycięża Ahmed Bors Katajew!
You know, salute the boy. You know, I'm digging my man Spin Beats, them ill ass cuts. Spin, keep doing your thing, baby, them hard.
No naprawdę, siedem walk zawodowych w wieku osiemnastu lat. Trzeba przyznać, że szybciutko nabiera tego doświadczenia na arenie zawodowej właśnie już Litwin. Ale dał mu dzisiaj lekką lekcję M M A Kataev. Tutaj kapitalna próba tej obrotówki, ale przyjęta na gardę przez Litwina.
Dwukrotnie Kataev atakował tą obrotówką. I dwukrotnie niewiele brakowało.
No tutaj e, smagnął nad okiem swojego rywala e, tą obrotówką.
Tak.
A tutaj już początek końca tak naprawdę, bo jak e, zszedł po nogi i obalił, złapał w zasadzie w pas, zapiął klamrę, obalił swojego oponenta, wyniósł i tego, tego już nie mógł zmarnować, znalazł się w półgardzie, później pozycja boczna, przejście do dosiadu. Litwin oddaje plecy i Kataev zapina duszenie w takim telegraficznym skrócie. Przedstawiłem Państwu ten pojedynek teraz, ale tak właśnie było i trzeba przyznać, że trzymał się mocno, mocno planu Kataev, którego naprawdę trzeba obserwować.
Witam wszystkich. Dziękuję za wsparcie wszystkim, którzy oglądają mnie i wspierają. Chciałbym krótko skończyć ten wywiad. Chciałem podziękować trzem osobowi, mojemu trenerowi Wiesiek Biernacki i chciałbym poświęcić tę walkę dla Julii, racja do zdrowia i wszystkiego najlepszego trenerze i Wiesiek. Kocham was.
Panie i panowie, zwycięzca minionego pojedynku Ahmed Bors Kataev.